Great day, Chief. Great day.
Chyba jeszcze nigdy tak się nie, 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 nie tremowałem, nie denerwowałem biegiem jak, jak w tej chwili.
Właściwie zaraziłeś wszystkich swoją pasją biegania razem z Henrikiem i powstał Bayer Life Team. Czy uważasz, że to jest dobra inicjatywa, że biegamy dla fundacji?
Myślę, że fantastyczna, żeby bieganie nie było egoistyczne, tylko żeby to było bieganie dla promowania zdrowia, ale zdrowia w szerszym rozumieniu, także pomagając innym. Jeżeli jednocześnie firma może coś ofiarować fundacji, która robi coś cennego, to tym bardziej fantastyczne dla nas i cieszymy się bardzo, że możemy brać w tym udział.
Ja przede wszystkim chciałem bardzo podziękować, bo dla mnie to jest ogromne wyróżnienie i honor, że mogę wziąć udział w tej sztafecie i pobiec dla tak szczytnego celu, by pomóc po prostu. Bieganie jest najprostszą formą ruchu, jeśli do tego jeszcze do, możemy dołączyć coś, co pomoże innym, to nasze bieganie, ten nasz wysiłek zyskuje wtedy dodatkowy wymiar. To jest dla mnie najpiękniejsze, co może być w sporcie, w bieganiu, w ogóle w aktywności fizycznej.
Do biegania skłoniłem przede wszystkim y, mało czasu na ruch i generalnie uznałem to za formę, która pozwala efektywnie spalić kalorie w relatywnie krótkim nakładzie czasowym. Bieganie jest świetne i każdemu polecam. A dodatkowo, jeżeli możemy dzisiaj za każdy krok prze-, zapłacić fundacji określoną kwotę, to to jest dodatkowa motywacja.
Pomysł jak zwykle bierze się z duszy, a duszą naszego zespołu jest Paulina. <laughs> I jeżeli chodzi o organizację, to też najważniejsze jest dobry zespół i pomoc. I dlatego to się udało, że miałam doskonałą pomoc.
Cudowne jest to, że zaraziliśmy również Magdę bieganiem i Magda obiecała, że...
Że przebiegnę dzisiaj dwadzieścia metrów.
Ale będziesz biegać?
Będę, będę biegać.
Ja myślę, że to jest fantastyczny sposób na to, żeby pokazać pewien rodzaj solidarności z ludźmi, którzy chorują na różne choroby, bo to jest taka sprawność fizyczna, a równocześnie pamiętanie o tych, którzy nie mogą z nami biegać, dlatego uważam, że to jest świetny pomysł.
A dla mnie świetnym pomysłem i najcudowniejszą nagrodą będzie to, że Beata obiecała, że będzie?
Będę biegać.
Everybody's uh, running in Denmark. It's a very, very big thing in Denmark. So, uh, yeah, you cannot uh, cross a, a street without meeting anybody who's running. It's the first time I'm running for a good cause, and I, I look forward for the, to the run. So, uh, yeah.
Just a minute, I need to pump.
Run is moving forward. It's much more fun than standing still. So we should all run, and this time we do it for a good cause. We do it for
Fundacja Udaru Mózgu.
the Stroke Foundation, and we do it for our values, the life values in Bayer. So all guys out there, come and run with us. I think we will win just by completing.
Dziękuję, że pozwoliliście nam biegać dla waszej fundacji. To jest dla nas ogromny honor. Ja nie wiem, czy wy się często spotykacie z takimi inicjatywami?
To my dziękujemy bardzo, że Państwo zgodziliście się biec w naszej e, inicjatywie i dla naszych pacjentów i naszych podopiecznych. E, O ile pamiętam, to jest pierwszy raz, kiedy duża firma biegnie dla podopiecznych fundacji. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni. Całą dotację przekażemy na pomoc naszym podopiecznym.
Trzy, dwa, jeden.
Dziękujemy bardzo, byliśmy zaskoczeni bardzo pozytywnym nastawieniem do naszej fundacji.
Czy takie biegi i takie wspieranie was wpisuje się w strategię fundacji, która, jak wiem, jest bardzo dokładna i świetnie opracowywana?
E, Tak, ja myślę, że to jest doskonały sposób komunikacji tego, co my robimy i bardzo nowoczesny sposób komunikacji. Będziemy go wykorzystywali w przyszłości i bardzo prosimy o dalsze wsparcie.
Zdradzę tajemnicę, że Włodek do tej pory jeszcze nie biegał, ale kiedy zobaczył naszą pasję biegania, stwierdził, że chyba rozpocznie. Włodek, zrobiłeś coś w tym kierunku?
E, na razie zrobiłem tyle, że jestem tu, kibicuję e, tym wspaniałym zawodnikom, naszemu teamowi przede wszystkim. Mam profesjonalny strój, także pierwszy krok e, zrobiony i myślę, że e, na następnych zawodach będę finiszował albo wręcz tutaj jak, jak ci panowie, którzy
Dasz radę, trzymam za ciebie kciuki. A teraz zobaczmy, jak biegnie Michał.
A teraz, proszę Państwa, niespodziewana zmiana ról, mianowicie wywiadu udziela nam Paulina Smosz-Kurzajewska. Paulina, powiedz, jak myślisz, jakie to ma znaczenie takie eventy jak dzisiaj dla budowania tak zwanego ducha zespołu?
Dla mnie to są dwa aspekty, które są szalenie ważne. Po pierwsze, buduje to między nami więź i coś absolutnie nowego. Poza tym mamy coś, co przyświeca nam celowi, że to nie jest tylko dla nas zabawa, jakieś hobby, ale mamy też cel Fundacji Udaru Mózgu. To, że możemy im pomóc biegając, powoduje, że ja na przykład czuję się lepszym człowiekiem. Nie wiem jak ty, Beato, ale jakoś w sercu mi jest lżej. A poza tym jest to strasznie miłe, że poza widzeniem się przy biurkach i przy komputerach widzimy się w zupełnie innej atmosferze. Jak bardzo chcemy pomagać, jak bardzo jesteśmy zmotywowani, jak się cieszysz, jak się uśmiechasz.
trzysta dwadzieścia siedem, trzysta sześćdziesiąt dziewięć.
czterysta trzy.
To ciśnienie jest strasznie niskie, jest parno. Zakładałem trzydzieści jeden, przebiegłem trzydzieści dwa, co i tak jest nieźle.
Brawa dla Michała!
Dzięki.
trzysta trzydzieści dziewięć. czterysta pięćdziesiąt jeden.
Uśmiech na twarzy Maćka Kurzajewskiego, medal na szyi, zadowolony, uśmiechnięty. Ciężko było?
Nie było łatwo, ja muszę się przyznać do, do pewnej taktyki. Ja zadeklarowałem ten bieg na dziesięć kilometrów na czas pięć, pięć minut na kilometr. Czy miałem w czasie pięćdziesięciu minut pokonać swój odcinek sztafety? Zadeklarowałem te pięć minut dlatego, że chciałem zmotywować kolegów z drużyny. To się opłaciło. Pierwszy otwierający naszą sta-, sztafetę zawodnik pobiegł fantastycznie. Mam nadzieję, że ci, którzy po mnie będą biec, równie znakomicie. Ja niestety wiedziałem o tym fortelu i tylko pięćdziesiąt dwie minuty i trzydzieści jeden sekund. Jestem szczęśliwy, bardzo ciepło, upalnie, ale fantastyczna atmosfera, piękna trasa. Dużo podbiegów, ale też i momentów, gdzie można było nabrać szybkości. Świetnie, rewelacja. Idę oglądać, jak reszta będzie się spisywała.
trzysta siedemnaście. trzysta trzydzieści osiem.
Było bardzo gorąco, ale starałem się przebiec najszybciej jak potrafię.
Jaki czas?
czterdzieści dwa trzydzieści.
To jest zniewalający czas, jeśli chodzi o dziesięć kilometrów. Adam, jesteśmy z ciebie dumni. Czy warto biec w Bayer Life Teamie?
Absolutnie warto. Wielka frajda, pokonywanie własnej słabości na trace. Wszystkim polecam.
Fundacja Udaru Mózgu jest szczęśliwa, że ma kogoś takiego jak ty, kto ją wspiera. Czy myślisz, że ta inicjatywa wspierania fundacji w twoim sercu jest naprawdę ważna i bliska?
Myślę, że wspieranie fundacji przez bieganie to jest kapitalny pomysł i robię wszystko, żeby się do tego jak najlepiej włączyć.
Wybiega na ostatnią zmianę. Kondycja Plus szykuje się do przedostatniej zmiany. trzysta trzydzieści dziewięć.
How was it?
It was so hot. Oh my God, and it was so hot, and I'm completely, it's, uh, yeah, I'm, I'm so tired. Oh, it was so hot.
Okay, but what? But what do you think about your time? Are you, are you happy with this?
Yes, because I think it was twenty-eight.
Yeah, it was twenty-eight. It's perfect time.
trzysta pięćdziesiąt dziewięć do zmiany.
That was nice. It was a very nice track. Not too much sun. Nice. What can I say? I did it below my time.
How is your leg?
My leg is good. I got a doctor who takes care of that. That's Beata.
Okay, Henrik, tell the last things about Bayer Life Team and tell the last things that you run exactly for Polish Stroke Foundation. How do you feel it? It's worthy or not?
It's a very worthy cause. Strokes in Poland are a devastating condition. Around a hundred thousand, no more, a hundred thousand Poles get a stroke every year.
A lot of these strokes can be prevented. We're working with the government to see if we can find a way of getting patient access to these, to this new medication. So far, it's a process, but we will keep on going, like today, and one day we will also be ahead of time on that one.
Przepraszam, muszę łapać oddech, bo finisz był ciężki. Trochę słońce niestety przeszkadzało, ale cieszę się, że w założonym czasie przebiegłem. To jest dla mnie najważniejsze.
Jaki czas?
trzydzieści minut.
Brawo! Mariusz, e, włączyłeś się do naszej drużyny Bayer Life Teamu z jakim założeniem? Że chcesz szybko biegać, że chcesz pomagać, czy chcesz się dobrze bawić?
Chcę robić wszystko naraz. Także na pewno chcę szybko biegać, chcę się dobrze bawić, a chyba najwięcej pomagać. Także generalnie wszystkie te trzy założenia mam nadzieję, że w przyszłości spełnię.
I need to say this is a great honor. This is first time we ever do this, but it's a great honor to work with the uh, Polish Stroke Foundation. And we're running a marathon and we donate a hundred zloty per kilometer we run. So here you are.
Thank you very much. Thank you very much. I can promise that all this money we spend for the stroke survivors and all for the people who need the, our support.
Thank you.
Thank you very much.